Siemanko, cześć. A dzisiaj podsumujemy sobie kolejny etap prac w naszym domu, czyli prace wodno-kanalizacyjne. Pokażę Wam, jakie rzeczy wykonał nasz instalator i ile to wszystko kosztowało. No ale o tym dowiecie się na samym końcu filmu. Najpierw przejdziemy się i pokażę Wam, co i gdzie zrobiliśmy, jeżeli chodzi o punkty wody i odpływy. No dobra. Zaczniemy sobie od łazienki. W łazience mamy doprowadzoną ciepłą wodę oraz cyrkulację do prysznica. Mamy zrobione odejście pod odpływ liniowy, odejście do kanalizacji od kibelka, wyprowadzenie wody do kibelka, no i ciepła, zimna woda do umywalki wraz z odpływem do umywalki. Wszystko mamy zgrzane rurami PP z wkładką, ale to później Wam pokażę. Tutaj jest właśnie taki znacznik, że to są mocniejsze rury. Jeżeli chodzi o łazienkę, to było tam. Tu przechodzimy do kuchni. Mamy odejście do kanalizacji od naszego zlewu. Ciepła, zimna woda w kuchni i wszystkie te nitki idą sobie do naszej kotłowni. W kotłowni mamy odejścia na pompę ciepła, na zmiękczacz. Tu jest wejście wody z wodociągu. Podejście wody do pralki i suszarki, odpływ od pralki i suszarki do kanalizacji. I tutaj taki jeden zlew techniczny w naszej kotłowni, żeby można było sobie obmyć ręce, jak będziemy robić pranie, czy coś tutaj będzie z takich brudnych prac. No i tutaj z kotłowni dalej ciągną się instalacje wodne do kolejnej łazienki. Tutaj mamy prysznic, podejście ciepłej, zimnej do prysznica, do deszczownicy, ciepła, zimna woda do umywalki pod baterię podtynkową i dalej ciepła, zimna woda do naszej wanny wolno stojącej, która będzie stała dokładnie w tym miejscu. Odpływ oczywiście kanalizacyjny do wanny.
Zimna woda do kibelka, odpływ do kibelka, odpowietrzenie do dachu i takie samo odpowietrzenie również jest w tamtej łazience pierwszej. O, dokładnie tutaj. No i to odpowietrzenie przechodzi sobie, nie wiem, czy stąd będzie widać, o, przechodzi sobie tam właśnie na poddasze, pod dach i tam już jest wyprowadzony kominek wentylacyjny przez dekarza, będzie to razem połączone w jedno. No i tak naprawdę to są wszystkie punkty, jeżeli chodzi o środek naszego domu. Natomiast mamy jeszcze wyprowadzenie wody na zewnątrz, tutaj na taras, żeby można było korzystać z wody w ogrodzie. I drugie takie samo wyprowadzenie wody mamy osobną nitką, którą możecie tutaj zobaczyć, ona wchodzi sobie tam do garażu. Teraz troszeczkę jest zawalone jakimiś rzeczami, ale ta osobna nitka idzie sobie stamtąd tu, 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 tam po ścianie za styropianem i wychodzi sobie na zewnątrz, na ogród. Dokładnie tutaj. No i w tym miejscu jest drugie wyprowadzenie na ogród przy naszym garażu, żeby tutaj można było też jakieś wody zaczerpnąć. Dobra, wracamy sobie do środka. I tak naprawdę, przepraszam, tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o temat wody. Teraz Wam powiem, ile to wszystko kosztowało. A, jeszcze jedna rzecz, tutaj odpływy z kroplin, tu mamy suche syfony i te odpływy z kroplin też są połączone tutaj do naszej kanalizacji, zarówno w jednym, jak i w drugim pomieszczeniu, w którym zaplanowana jest klima. To też było robione na pierwszym etapie wodkanów. Tutaj suchy syfon i podejście do kanalizy w tym miejscu. Tutaj są wyjęte rurki, które były przygotowane już do odpływu liniowego i do wanny w tym miejscu. Zostało to wyjęte przez tynkarzy, bo trochę im przeszkadzało w robocie, a jeszcze można będzie to zamontować ponownie.
No dobra, to teraz przejdźmy sobie do tego, na czym w ogóle nasz wykonawca pracuje, no i ile nas to zwyczajnie kosztowało. No i teraz przeczytam Wam tutaj z umowy, co mamy wpisane. Zakup, montaż instalacji wewnętrznej wodno-kanalizacyjnej, wykłucie, wyprowadzenie punktów na odpowiedniej wysokości w ścianach, w miejscach zabudowy i ich zakorkowanie, wyprowadzenie odpowietrzenia kanalizacji dwóch punktów, ustawienie przymocowania podejść w ścianie, pianowanie brust. Instalacje w systemie kanalizacji tych rur zgrzewanych Pipelife Comfort, PPR, karbonowe rury PN20, czyli takie wzmocnione włóknem węglowym, które mają też trochę większą teoretycznie średnicę wewnętrzną rury. Izolacja wody ciepłej, zimnej z cyrkulacją powietrza, czyli te dwa punkty w łazience, które doprowadzają nam ciepłą wodę jakby w drugiej nitce aż do tego miejsca i tu wtedy szybciej następuje puszczenie ciepłej wody niż jakby to było w przypadku, gdyby tylko jedna nitka była puszczona tej wody. Woda na dwa krany zewnętrzne, do polewaczki, garażu i tarasu w osobnej rurze, którą możemy sobie odciąć na zimę. Tutaj początkowo myśleliśmy o wykonaniu jakiegoś kranu antyzamrożeniowego, jeżeli chodzi o te krany zewnętrzne, natomiast przegadaliśmy sobie to z naszym instalatorem i z innymi osobami, no i stwierdziliśmy, że postawimy na takie starsze, sprawdzone rozwiązanie, czyli osobną nitką woda na zewnątrz, którą po prostu później będziemy musieli przepuścić powietrze, żeby wypompować wodę na zimę i tyle. Kran antyzamrożeniowy jest montowany w ścianie na wypadek, gdyby on w ogóle się zepsuł, no to istnieje ryzyko, że wtedy tą ścianę trzeba potem pruć, no i wymieniać cały ten element, który jest w środku. Może Wam zaraz pokażę, jak to wygląda mniej więcej, więc wrzucę Wam tutaj takie zdjęcie, o co tu chodzi. Natomiast zwykłą rurę możemy po prostu spuścić wodę, zakręcić na zimę i nie ma tematu. Po tym wszystkim wykonanie próby szczelności. Próbę szczelności wykonali zaraz po zrobieniu instalacji, natomiast później weszli tynkarze. No i taką samą próbę szczelności będą wykonywać, jak przyjdą, zanim zaczną układać styropian pod ogrzewanie podłogowe, żeby być pewnym, że w trakcie prac tynkarskich nic z tymi rurami się nie wydarzyło i na pewno są szczelne, tak jak były, gdy zostawili to po zakończeniu swojej pracy. Jeżeli chodzi o ten temat wody, to jest wszystko.
No dobra, czyli całość, te wszystkie rury zgrzewane, PP, karbonowe, wkładki w środku, otuliny, podejścia, korkowanie, próba szczelności. Nas kosztowało to 12 600 zł brutto. Jest to kwota już ostateczna za ten pierwszy etap. Z tym instalatorem byliśmy w stanie się dogadać, że nie będzie nam mocował tych rur do posadzki. A mieliśmy takich, którzy chcieli nam kuć i mocować to jakoś w posadzce, albo mieli jakieś takie dziwne patenty, które nie do końca mnie przekonywały, więc ten wydawał mi się najdokładniejszy, pomierzył wszystko, posprawdzał. To jak na razie jestem bardzo zadowolony. Wpadli, zrobili to 3-4 dni i było po temacie. Oczywiście mieliśmy tańsze oferty, bardziej korzystne cenowo, natomiast jak zebraliśmy sobie do kupy wszystkie etapy tego instalatora, który ma wykonać u nas, to wydawał nam się naprawdę w porządku ten kosztorys. Mimo że był trochę droższy od innych, to mamy z tym panem umowę, mamy ubezpieczone wszystkie rzeczy, które tu się dzieją na wypadek jakiegoś zalania, czy na wypadek, gdyby jego firma przypadkowo, niespecjalnie zniszczyła nam okno, uderzyła w coś. Jest ubezpieczony, nic się nie wydarzy. Mamy na wszystko faktury i nie musimy się martwić, że będziemy się ganiać z kimś o wykonanie naszej pracy, ponieważ jest terminowy i bardzo dokładny. Ja jestem bardzo zadowolony. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia.